Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja Braithwaite Bell, składająca się z bukszpanowy grzebień, miniaturowy naszyjnik Blakely oraz perłowe kolczyki Josephine o wartości osiemdziesięciu pięciu dolarów. Są cztery stopnie, śniegu nie ma, a powinien już w sumie być, więc trzeba chyba jeszcze poczekać. A u rusznikarza od trzynastego grudnia do drugiego stycznia powinien być już dostępny do zakupu wariant Krampus dla dubeltówki. Będzie on dostępny bez ograniczeń rangi. Jeszcze sobie wejdźmy w torbę, dokumenty, telegramy, do broni. Od piętnastego grudnia pojawi się świąteczne do broni, więc warto będzie zagrać, ponieważ placówki będą ozdobione piernikami, słodyczami i innymi rzeczami. Gracze, którzy zalogują się do Red Dead Online w okresie od trzynastego do dwudziestego szóstego grudnia, otrzymają zimowy wariant karabinu powtarzalnego Evans. Również gdy zalogujemy się do gry w okresie od trzynastego do dziewiętnastego grudnia, otrzymamy dwa tysiące punktów doświadczenia łowcy nagród. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, czyli w okresie od trzynastego do dziewiętnastego grudnia, będzie to świąteczna seria numer jeden. Więc pozostaje tylko czekać na śnieg i się dobrze bawić. Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie śnieg w Red Dead Online, czy też nie. A teraz szybkie przypomnienie, co nadal obowiązuje. U Cripsa mamy promocję na wystrój obozu, łowca nagród. W stajni mamy promocję na konie bretońskie oraz na konie arabskie. Ale również mamy promocję na siodło Delgado. No i jeszcze mamy promocję na wóz łowcy nagród. A w katalogu mamy promocję na kapelusze. Również koszulę mamy na promocji. Rękawiczki również mamy na promocji. Stroje łowcy nagród też mamy na promocji. Również w tym miesiącu mamy darmowy strój społeczności.
Good doing business with you. Be fast.
I sell out of that pretty fast.
Więc tak się prezentuje darmowe strój społeczności na ten miesiąc. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny.
More bounty posters that go up, more people flock to my shop.
Mamy również promocję na bolasy, jak i również na pas, na broń i kaburę Guerrero. A u Golibrody mamy promocję na cieniowane i zaczesane do tyłu włosy oraz na zarost hrabia. U Pasera mamy promocję na broszurę Strzała Śledząca. Łapanie legendarnych i niesławnych przestępców, żywych lub martwych, zapewniać będzie trzy razy więcej dolarów, punktów doświadczenia i złota. Zawzięci łowcy nagród, którzy ukończą trzy różne misje legendarnych przestępców, w dowolnym tygodniu grudnia otrzymają też czerwony kapelusz Folwell. W tym miesiącu zapłacimy dziesięć sztabek złota mniej za licencję prestiżowego łowcy nagród. Wykonując misję łapania poszukiwanych graczy, zdobędziemy do drugiego stycznia trzy razy więcej punktów doświadczenia postaci i punkty doświadczenia roli. A dostarczenie dowolnego poszukiwanego gracza, żywego lub martwego, zapewni nagrodę w postaci darmowej mapy skarbów w pobliżu spalonego miasta. Dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za okazję Krwawej Forsy, jeśli chodzi o okazję Szmaragd Covingtonów. Oczywiście do drugiego stycznia. Również do drugiego stycznia zdobywajcie trzy razy więcej dolarów i punktów doświadczenia w trybie do broni. Zalogujcie się w dowolnym momencie w tym miesiącu, a dostaniecie darmową dodatkową kaburę. A przyrodnicy, którzy sprzedadzą Harriet próbkę do drugiego stycznia, otrzymają też zielone buty Salter. Jeśli jeszcze chodzi o zniżki, mamy pięćdziesiąt procent zniżki na ozdoby w sklepie Gasa oraz gorsety i suknie. Więc to by było na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.